Znalazłem jakąś starą świeczkę w lesie. Zrobimy z niej dobry użytek. Wiem, jak zbierając śmieci pomóc sobie w przetrwaniu. O, spadła mi. Zabier- zabieram ją. Swoją drogą zastanawiam się, kto chodzi ze świeczką e, do lasu. Bez sensu, nie? E, gdzieś tu jeszcze widziałem puszkę. Zaraz ją wezmę. Posprzątamy trochę las, a przy okazji pokażę wam, co można z tego zrobić. Hmm. Jest puszeczka. Piją piwo, a potem wyrzucają. A mi się przyda. A i przy okazji las posprzątam. Ognisko się pali. Mam tą znalezioną puszkę. I teraz bierzemy ją i rozcinamy na taki, taki garnusz, garnuszek i w tym będziemy rozpuszczać świeczkę. Robię teraz w puszce taki uchwyt, bo jak roztopimy wosk w tej świeczce, to trzeba będzie, ona będzie bardzo gorąca, trzeba będzie ją wyciągnąć tym multitoolem, bo można się wtedy bardzo poparzyć. I trzeba bardzo uważać na ostre krawędzie, bo to, to jest niebezpieczne. Puszka idzie do ognia, a ta znaleziona świeczka w lesie do roztapiania się. Teraz czekam, aż się roztopi. I będzie zupka ze świeczki zaraz. Tak jest, świeczka się już rozpuściła w tej puszce, no i mamy dużo wosku. Teraz wziąłem waciki żonie. Mam nadzieję, że nie będzie tego oglądała. Tego w lesie raczej ciężko będzie znaleźć, chociaż da się. No i bierzemy taki wacik, moczymy w tym wosku, żeby się napił. I odkładamy do schnięcia. I kolejny. I odkładamy go do wyschnięcia. A resztę wosku nie wylewamy, nie wyrzucamy. To też można wykorzystać. Ściągnę to tylko z, z ognia, bo jest za ciepło. Wziąłem kawałek tektury z domu. To można gdzieś znaleźć byle gdzie. Jak tektura śmieci. I damy mu drugie życie. Zwijasz sobie tą tekturę w taki rulonik. I wsadzamy do puszki.
Teraz ta tektura napije się wosku i zrobi tak zwaną świeczkę biedaka. No, bardzo długo się pali, bardzo dużo, bardzo fajny daje ogień. Potem jak już będzie ciemno, to nagram, jak to się fajnie pali. A tymczasem wacik już jest zimniutki, fajny. Zrobił się twardy, bardzo nasączony woskiem. Fajne jest w nim to, że jest wodoodporny. Jak wpadnie do wody, to można go wyciągnąć i dalej nim rozpalać. Po prostu łamiemy go potem w pół. Wyciągamy trochę tych, tych włosków ze środka. Tak samo jak z korą brzozy trzeba go było lekko zmechacić, żeby się iskra fajnie łapała. Trochę trzeba poćwiczyć, bo czasami ciężko bywa. I tak przygotowany wacik traktujemy krzesiwem. Tak jak wszędzie. Oczywiście zapałkami, zapałką i zapalniczką też można. I tak, zapada już noc. W lesie nic nie widać. Dlatego zrobimy sobie test tej świeczki. Odpalę i pokażę, jak działa. No, krzesiwem by było ciężko, trzeba roztopić wosk z góry. Chwilę rozpalić, ale warto. Świeczka daje sporo blasku i pali się około godziny. Zależy, ile tam tego wosku damy i tektury. Bardzo fajne rozwiązanie, ponieważ jest wodoodporna, a można przy niej ogrzać ręce, zagotować sobie wodę, rozpalić nią inne ognisko. Warto mieć, a same śmieci. Pozdrawiam, do zobaczenia.